Niebezpieczeństwo ubóstwienia siebie lub kogoś. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Piotr został cudownie uwolniony z więzienia, w którym zamknął go Herod. Mimo że straże czuwały, mimo że więzienie było szczelnie zamknięte, to jednak anioł wyprowadził go bezpiecznie na wolność. Co się działo potem? Posłuchajcie. Herod poszukiwał Piotra, a gdy go nie znalazł, przesłuchał strażników i kazał ich ukarać śmiercią. Sam zaś udał się z Judei do Cezarei i tam się zatrzymał. Gniewał się bardzo na mieszkańców Tyru i Sydonu, lecz oni razem przybyli do niego i pozyskawszy sobie Blasta, podkomorzego królewskiego, prosili o pokój, ponieważ sprowadził, sprowadzali żywność z kraju króla. W oznaczonym dniu Herod, ubrany w szaty królewskie, zasiadł na tronie i miał do nich mowę. A lud wołał: to głos Boga, a nie człowieka. Natychmiast poraził go anioł pański za to, że nie oddał czci Bogu i wyzionął ducha stoczony przez robactwo. Drodzy, Herod był tyranem, rządził twardą ręką. Wszyscy się go bali. Nie tylko chrześcijanie, ale też, jak widzimy, mieszkańcy Tyru i Sydonu mieli z nim zatargi, ale chcieli go udobruchać. Przyszli do niego i kiedy on wyszedł do nich, oni zaczęli wołać, że to głos Boga, a nie człowieka. Czyli zaczęli go ubóstwiać, a on, widocznie mu się to podobało, skoro nie powiedział, źle mówicie, źle do mnie się zwracacie, ale widocznie to jakby łaskotało jego uszy. I co się stało? I anioł pański dotknął go ciężką chorobą, w wyniku której szybko zmarł. Mamy jeszcze w Piśmie Świętym opisane kilka takich śmierci, kiedy to tyran, zły król zostaje ukarany taką nagłą i bardzo bolesną śmiercią. Tak mamy opisane na przykład śmierć Antiocha czwartego Epifanesa w księgach machabejskich, tego, który torturował wręcz siedmiu synów pewnej kobiety, Żydówki, którzy nie chcieli zjeść mięsa zakazanego przez prawo, woleli umrzeć w wielkich torturach, niż oddać cześć, właśnie przekroczyć prawo mojżeszowe. A ta kobieta nie tylko, że patrzyła na to, ale jeszcze zachęcała i utwierdzała w wierze swoich synów, chociaż traciła ich po kolei i potem sama umarła, to jednak nie, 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 nie zgodziła się na to, żeby przekroczyć prawo Boże. Drodzy, my żyjemy w takich czasach, że często się mówi: ubóstwiam Cię, ubóstwiam mojego męża, ubóstwiam moją żonę, moje, moją pracę, ubóstwiam moje dzieci. Drodzy, też żyjemy w takim czasie, kiedy Bóg został jakby odsunięty na, na bok. Prądy filozoficzne różnego rodzaju postawiły na tym pustym cokole, z którego zdjęto Pana Boga, postawiono człowieka. I dziś ubóstwia się człowieka. Dziś człowiek jakby stara się, przywłaszczył sobie prawo do decydowania o życiu i śmierci, decydowania, kiedy życie się zaczyna, kiedy się kończy, do decydowania o prawach, o tym, jak, jakie, jaką sobie płeć wybrać. Dziś ludzie przez procedury niektóre wybierają płeć swojego dziecka, kolor oczu i wchodzi ta manipulacja tak głęboko, wchodzi w to, co jest zarezerwowane tylko Panu Bogu. I drodzy, o ile nie będę się jakby rozwodził i opisywał śmierci tyranów, którzy uciskali wielu, którzy wielu, wielu przyprawili o wielkie cierpienia, którzy potem też źle skończyli. Jednak mówię, do nich prawdopodobnie ta, ta moja pogadanka nie dotrze, ale mówię to do, do was, do siebie też, którzy często mamy też pokusę tego, żeby ubóstwiać kogoś albo samemu oczekiwać na ubóstwienie, żeby ktoś podporządkował się nam, żeby na, na nas ubóstwiał. Często bywa tak, że gdzieś podświadomie pragniemy, żebyś, żebym był ważniejszy od Boga dla drugiego człowieka, żebym był waż, ważniejszy od Boga, że ja jestem na pierwszym miejscu. A tak nie jest, drodzy. I dlatego zachęcam was do tego, aby strzec się wszelkiego rodzaju tej pustej chwały. Pustej chwały, która często łaskocze nam usta i my też często używamy pochwał, żeby kogoś innego wywyższyć, pochwalić, ale żeby jakby uzyskać jakieś korzyści.
A ten człowiek, czy ja sam, nie sprzeciwiamy się temu. Drodzy, było tak też w przypadku apostołów, o czym będziemy jeszcze czytać później, kiedy chciano obwołać Pawła i Barnaby bogami, mówiono, bogowie zeszli, zstąpili, a wtedy Paweł i Barnaba rozdarli szaty i mówią, nie jesteśmy bogami. Od razu jakby sprowadzili na ziemię te, te, te dyskusje, wyparli się tego, żeby ich nie ubóstwiać w żadnym wypadku. Drodzy, niech ten czas, szczególnie Wielkiego Postu, będzie czasem, kiedy my oddajemy cześć i chwałę Bogu i kiedy stawiamy Boga na pierwszym miejscu. Zbyt często dziś rezygnujemy z przykazań Bożych, rezygnujemy z naszych obyczajów na rzecz tego, aby było dobrze nam czy innym ludziom. Dziś żyjemy w świecie, który, czy w, jesteśmy rządzeni przez ludzi, którzy uzurpują sobie prawa rządzenia światem, ustalania, co jest dobre, co jest złe, ulegania tej pokusie, której ulegli pierwsi rodzice. Jeżeli zjecie ten owoc z drzewa zakazanego, to będziecie jak bogowie, będziecie znali dobro i zło. I tak człowiek chce być jak Bóg. Gdzieś podświadomie ulega temu pragnieniu bycia jak Bóg, albo przynajmniej stanowienia o sobie tak jak Bóg, nie liczenia się z Panem Bogiem. I to wszystko źle się kończy. Chcę wam przeczytać jeszcze fragment Słowa Bożego, które jest bardzo wyraźne i mocne. Przeczytam wam proroctwo z księgi Ezechiela, w której Bóg mówi do proroka, aby upomniał króla, władcę Tyru. I tak mówi Bóg do władcy Tyru. Ponieważ serce twoje stało się wyniosłe, powiedziałeś, ja jestem Bogiem, ja zasiadam na boskiej stolicy, w sercu mórz, a przecież ty jesteś tylko człowiekiem, a nie Bogiem. I rozum chciałeś mieć równy rozumowi Bożemu. Oto jesteś mądrzejszy od Daniela. Żadna tajemnica nie jest ukryta przed tobą. Dzięki swej przezorności i sprytowi zdobyłeś sobie majątek i nagromadziłeś złota i srebra w swoich skarbcach. Dzięki swej wielkiej przezorności i dzięki swojej zdolności kupieckiej pomnożyłeś swoje majątności. A serce twoje stało się wyniosłe z powodu twego majątku. Dlatego tak mówi Pan Bóg, ponieważ rozum chciałeś mieć równy rozumowi Bożemu. Oto dlatego sprowadzam na ciebie cudzoziemców, najsroższych spośród narodów.
Oni dobędą mieczy przeciwko urokowi twojej mądrości i zbezczeszczą twój blask. Zepchną cię do dołu i umrzesz śmiercią nagłą w sercu mórz. Czy będziesz jeszcze mówił, ja jestem Bogiem? W obliczu swoich oprawców? Przecież będziesz tylko człowiekiem, a nie Bogiem, w ręku tego, który cię będzie zabijał. Umrzesz śmiercią nieobrzezanych z ręki cudzoziemców, ponieważ ja to postanowiłem, wyrocznia Pana Boga. Niech te słowa będą przestrogą nie tylko dla wielkich tego świata, rządzących, bogatych, majętnych, ale też dla nas. Naszym Panem jest Bóg, Jego słuchajmy. I niech dla nas będzie też takim przykładem kobieta machabejska, matka, która nie ubóstwiła swoich dzieci, ale na pierwszym miejscu miała Pana Boga i wolała stracić swoje dzieci i, się, i swoje życie, niż przekroczyć prawo Boże, niż zdjąć z pierwszego miejsca Boga. Ten, kto postawi Boga na swoim miejscu, ten w Bogu będzie miał też obronę. My, chrześcijanie, wierzymy, że choćby nawet tutaj ktoś nas zniszczył, zabił, to mamy przygotowane miejsce nie tu na ziemi, ale miejsce w niebie. Właśnie ci synowie tej kobiety machabejskiej wyznawali wiarę w zmartwychwstanie umarłych. I dlatego są podawani jako przykład wielkiej, heroicznej wiary. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.